Dzień dobry. Mamy piątek, szóstą rano i lecimy na załadunek. A ładujemy dokąd? Ładujemy do Włoch, do Mediolanu. Ładujemy do Włoch, do Mediolanu. Miałem to ładować wczoraj. Niestety spóźniłem się na załadunek. Nie zdążyłem po prostu. Dlatego zostało to przeniesione na dzisiaj. Więc szykuje się znowu fajny weekend. Zapraszam do oglądania. No, jak już sami wiecie, jedziemy do Włoch, do Mediolanu. Weekend będziemy spędzać nad jeziorem Garda, więc przygotujcie się na fajne urywki z tej trasy. No bo będzie, będą widoczki, już wam to mówię, że będą widoczki, także zapraszam do oglądania. Moi drodzy, zbliżamy się do Austrii. Zaraz wjeżdżamy do Austrii, widoczki oczywiście przednie. Zaraz na granicy sobie staniemy po winietkę. Mogłem przez internet kupić sobie, ale i tak muszę stanąć do toalety, także jedziemy. No słuchajcie, właśnie kupiłem winietkę, nakleiłem już i lecimy, moi drodzy. Lecimy już po austriackiej stronie, już wam pokazuję widoczki. Mam ten y, statyw, muszę zaraz zamontować. Tak to, moi drodzy, wygląda. Jakbyś wjeżdżał do innego świata normalnie. O, tam góry, tam góry, wszędzie góry.
Do you understand what I
Co, kochani, jak wam się podobają widoczki? Bo dla mnie jest przepięknie. Pierwszy raz jadę za dnia tędy. Jest po prostu nieziemsko.
Do you understand what I'm trying to tell you?
Prawda. No alpejski teren, nie? Coś niesamowitego. Zobaczcie tę trawkę. Jakaś taka lepsza tutaj. Pierwsze brameczki minięte. Lecimy dalej. Widoczek petarda, nie? Do góry. Coś pięknego. Taka sytuacja, moi drodzy. Za sto kilometrów mam stację. Pójdę sobie do toalety. Może wezmę prysznic. Zobaczymy, czy będą wolne. Bo tutaj za darmo też są. I co? Do Toscolano Maderno, czyli miejscowości, gdzie będziemy spędzać weekend calutki. dwieście kilometrów mamy. Powiem wam, że trochę się martwię, czy będzie tam na tym moim parkingu miejsce, ale powinno być. Tam było tyle miejsc parkingowych, że po prostu, nie wiem, na sto aut chyba. Także myślę, że będzie miejsce. Mimo że jest sezon. No zobaczymy. A tymczasem lecimy. Autostrada del Brennero. Ale to jest gigantyczne wszystko. Czekajcie, zgaszę te światełka, żeby było lepiej widać tą sytuację całą. Ale moi drodzy, jesteśmy. Jesteśmy. Aha. That's right.
Ja już na miejscu. Tam jakieś młodzieniaszki się bawią, kąpią. Ciepło. Polecam każdemu. Coś niesamowitego. A teraz wam wstawię parę urywków yy, z tego, jak się bawiłem <laughs> na imprezce tam.
Away that's thirsty, so let the liquid spirit free. The people are thirsty because of man's unnatural hand. Watch what happens when the people catch wind, when the water hit the banks of that hard, dry land. Liquid spirit, liquid spirit, liquid spirit, liquid spirit. Clap your hands now.
Ale leje. Aha. Dzień dobry, witam was w poniedziałek, siódmego lipca, po weekendzie nad jeziorem Garda. Fajnie spędziłem czas, pokąpałem się w wodzie, naprawdę super było.
Yy, W sobotę do piętnastej była burza, ale potem się wypogodziło i słońce wyszło i było przepięknie. W niedzielę od rana była pogoda, ale na wieczór się zepsuła i też była burza, to dosyć ostra. Tam wrzucę wam filmik. No, ale ogólnie fajną imprezę zaliczyłem z soboty na niedzielę. Yy, najpierw na boisku była taka dyskoteka, że tak powiem, potem yy, after party na plaży i też fajnie spędziłem czas z ludźmi tutaj tamtejszymi. Yy, naprawdę taki klimat, że ciężko to opisać słowami. Trzeba to przeżyć. A jeśli chodzi o temat pracy, to rozładowałem o ósmej rano dzisiaj towar, z którym tu przyjechałem. Przyjechałem sobie tutaj na parking marketu i czekam na pracę. Mamy godzinę jedenastą. No, także to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobał. I widzimy się w następnych. Pozdro!